Dzień dobry. Witamy Państwa na pierwszej konferencji po dniu wyborów w pierwszej turze. Pragnę przywitać przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej sędziego Sylwestra Marciniaka. Witam członków Państwowej Komisji Wyborczej pana Arkadiusza Pikulika i pana Macieja Klisia. Witam również sekretarza Państwowej Komisji Wyborczej i szefa Krajowego Biura Wyborczego, panią minister Magdalenę Pietrzak. Witam Państwa. Panie Przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, od zamknięcia lokali wyborczych minęło 13 godzin, więc na pewno nie ogłosimy wyników w tej chwili wyborów samorządowych, ale chciałbym przypomnieć, iż zadaniem Państwowej Komisji Wyborczej przy wyborach samorządowych jest opublikowanie obwieszczeń o zbiorczych wynikach wyborów wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. Przeszło 5 lat temu to nastąpiło we wtorek, a drugie obwieszczenie dotyczy zbiorczych wyników wyborów do rad na obszarze kraju, co nastąpiło w czwartek. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli Państwo obserwujecie strony internetowe wybory.gov.pl, tutaj sytuacja jest dynamiczna. Ten stan, który Państwu przedstawimy, to jest z godziny 9:22 minuty. I proszę Państwa, można powiedzieć, że proces wprowadzania danych pracy obwodowych komisji obwodowych terytorialnych postępuje. I jeżeli chodzi o częściowe wyniki głosowania na stan właśnie godzina 9:22 minuty, wygląda w sposób następujący. Jeżeli chodzi o wyniki w wyborach do sejmiku województw, proszę Państwa, obwodowych komisji wyborczych mamy 31 456. To jest różnica w stosunku do tych naszych komunikatów z wczorajszego dnia z godziny 12 i 17, bo te komunikaty obejmowały tylko stałe obwody głosowania, natomiast łączna liczba z odrębnymi to jest 31 456. I w tej chwili zostało już wprowadzonych 26 751 protokołów, jeżeli chodzi o wybory do Sejmiku Województw, czyli to jest przeszło 85%.
Przypominam, minęło 13 godzin od zakończenia zamknięcia lokali wyborczych. Jeżeli chodzi o wyniki w wyborach do rad powiatów, wprowadzono dane z 20 325 obwodów głosowania na 24 705, co stanowi przeszło 82%. No i tu już najlepiej wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o wprowadzenie danych z obwodowych komisji. Wyniki w wyborach do rad gmin, miast i miejskich. Dane zostały wprowadzone z 30 602 obwodów głosowania na 31 456, ta liczba jest stała, czyli przeszło 97%. Jeżeli chodzi o wyniki w wyborach wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, dane zostały wprowadzone jeszcze w większej ilości, bo 97,41%, czyli z 30 641 obwodów. I ostatnia pozycja dotyczy wyników w wyborach do rad dzielnic miasta stołecznego Warszawy. Na 847 obwodów głosowania wprowadzono dane z 758 obwodów, co stanowi niespełna 90%. Proszę Państwa, na pewno druga rzecz jest interesująca, to znaczy ile osób uprawnionych skorzystało z prawa do oddania głosu. I tutaj przedstawiamy częściowe wyniki głosowania, ale tylko w zakresie sejmików województw. Mianowicie liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wyniosła 24 608 964 osoby. Dla przypomnienia mamy przeszło 29 milionów wyborców, czyli jeszcze brakuje tutaj około 5 milionów. I w obwodach, z których otrzymano dane, oddano 12 632 438 głosów ważnych kart do głosowania, co stanowi 53,33% liczby osób uprawnionych do głosowania w tych wyborach. Czyli można powiedzieć, że ta frekwencja według już danych oficjalnych, częściowych podkreślam, wynosi 51,33%. I może jeszcze kilka danych dotyczących osób, które cały czas jeszcze pracują, chodzi o komisje terytorialne, czyli gminne, powiatowe i wojewódzkie. W ten proces wyborczy w tej chwili jeszcze jest zaangażowanych przeszło 27 tysięcy osób. Natomiast w komisjach obwodowych pracowało i pracuje jeszcze częściowo 260 748 osób. I tu warto podkreślić, że zdecydowana większość, bo 251 468 osób zostało zgłoszonych przez komitety wyborcze. I to jest najlepsza kontrola, że członkowie czy osoby wskazane przez komitety wyborcze uczestniczą w pracach obwodowych komisji wyborczych i mają bezpośredni wgląd do wyników, do protokołów. I ja może chyba tyle, pani minister.
Szanowni Państwo, to jest czas na pytania. Jeżeli ktoś z Państwa ma pytanie, znajduje się tutaj mikrofon na stoliku dziennikarskim. Trzeba wziąć mikrofon, przedstawić się, swoją redakcję.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, TVN24. Przede wszystkim chciałem zapytać, kiedy poznamy według Pana wiedzy pełne wyniki wyborów? I drugie pytanie, jeżeli chodzi o jakieś zakłócenia samego procesu liczenia głosów, czy były takie przypadki, co do Państwa spływało, co do Państwa docierało?
Pani minister, proszę bardzo.
Jeśli chodzi o wyniki wyborów, to będziemy mieć, jeśli będziemy mieć 100% wszystkich protokołów ze wszystkich komisji w kraju. Już na przykładzie wszystkich poprzednich wyborów wiemy, że jedna komisja potrafi nam wstrzymać tak całość, przy czym, tak jak pan przewodniczący mówił, jak cały czas podkreślaliśmy, tutaj jakby nie ma konieczności oczekiwania na tę informację Państwowej Komisji Wyborczej, bo to są tylko zbiorcze wyniki. My staramy się z pełną jawnością zamieszczać na bieżąco wszystkie informacje przy każdych akcjach wyborczych i podobnie jest teraz, więc protokoły są pokazywane od razu na naszej stronie wybory.gov.pl. Tam każdy może sobie sprawdzić. Oczywiście te protokoły potem muszą być zatwierdzone przez komisję wyższego stopnia i trafić na końcu do komisarza, który jeszcze ma możliwość, konieczność sprawdzenia prawidłowości sporządzenia wyników. W związku z tym w momencie, kiedy już wszystko będzie prawidłowe, to wszystko będzie prawidłowo sporządzone, to już będą te ostateczne wyniki, które Państwo będziecie na naszej stronie mogli oglądać. Natomiast wszystko wskazuje na to, że Mogłoby to być rzeczywiście wcześniej niż było 5 lat temu.
A to jest nadmierny optymizm.
Nie, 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 to już takim optymizmem, tak nie, <laughs> chyba nie, chyba to jest niemożliwe, dlatego że te protokoły dopiero pojedyncze jakieś tam, nie wiem, około 10% chyba, 10% liczyliśmy, trafiły w ogóle dopiero do komisarzy. To teraz no, jakby to wszystko na raz spłynie, trzeba to po kolei każdy protokół zweryfikować, więc no to trwa, no to są żmudna praca, bo tak jak zawsze podkreślamy, bardzo ważna. Tak? Każdy dokument jest ważny, nie chodzi o szybkość, tylko chodzi o jakość, o prawdziwość, uczciwość i prawidłowość. W związku z tym na pewno troszkę to jeszcze potrwa. Jeśli chodzi o jakieś nieprawidłowości, nie docierało do nas nic takiego. No, komisje pracują naprawdę sprawnie, jesteśmy w pełni uznania dla prac obwodowych komisji wyborczych, że no, nie przypominam sobie, żeby przy wyborach samorządowych taka liczba protokołów wyszła już z obwodowych komisji wyborczej rano w poniedziałek.
A poza tym, przepraszam, tak wystarczy, że jedna komisja z tych blisko 32 tysięcy niestety z różnych względów nie przekaże protokołu i będziemy musieli oczekiwać na ten ostatni protokół i wówczas dopiero będziemy mogli opublikować obwieszczenie.
Ten ostatni protokół ma wpływ na przykład w przypadku sejmików. Tak? Jeden protokół z jednej obwodowej komisji wyborczej będzie miał wpływ na ustalenie wyników dla całego sejmiku, także no, troszkę to jeszcze potrwa.
A może jeszcze jedno zdanie, bo druga tura, jeżeli chodzi o wybory wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, odbędzie się 21 kwietnia. W 2018 roku takich sytuacji mieliśmy dokładnie 640, przepraszam, 651 dokładnie. Także zauważamy, że przynajmniej dotyczy to jednak większych miast i za 2 tygodnie będzie kolejne olbrzymie zadanie dla obwodowych komisji wyborczych i dla nas również.
Dzień dobry, Agnieszka Witkowicz, Telewizja Polsat. Mam pytanie właśnie jeszcze o liczenie głosów. Czy jakiekolwiek sygnały dotyczące, nie wiem, jakichś kłopotów z systemem, z przesyłaniem, czy żadnych takich sygnałów Państwo nie dostali? Drugie pytanie, czy będą, rozumiem, dwa razy będą Państwo ogłaszać wyniki, raz prezydentów, wójtów, burmistrzów i drugi raz do rad?
Znaczy może ja odpowiem, jak pani minister pozwoli na to drugie pytanie. Prawdopodobnie, tak dotychczas zawsze w praktyce było, że pierwsze zostało opublikowane obwieszczenie dotyczące zbiorczych wyników wyborów wójtów, burmistrzów i prezydentów, dlatego że mamy w perspektywie drugą turę i to jakby w pierwszej kolejności, a poza tym wcześniej wpływają te dane dotyczące wyborów włodarzy gmin. Ale nie jest wykluczone, że może być równocześnie czy w tym samym dniu jedno i drugie obwieszczenie. I pani minister to drugie.
Tak i z wytycznych też wynika, że obwodowe komisje rozpoczynają swoje liczenie zawsze od wójta, burmistrza, prezydenta, więc te wyniki są wcześniej znane. Ja tylko chciałam na temat systemu powiedzieć, że system działa.
I ostatnie pytanie o frekwencję niższa niż, dużo niższa niż w wyborach parlamentarnych, kiedy była rekordowa. No też na razie te dane pokazują, że niższa niż przy poprzednich wyborach samorządowych. Z czego ta niższa frekwencja mogła wynikać?
To jest zadanie dla politologów, socjologów i może nawet jeszcze osób, które znają się na pogodzie, bo niewątpliwie wpływ na udział w wyborach również miała pogoda. Ale to będzie przedmiotem, sądzę, oceny już naukowców i być może nawet powstaną prace doktorskie na ten temat. Ale podejrzewaliśmy właśnie, co po niektórzy trafili z członków Państwowej Komisji, pan mecenas jest zwycięzcą w naszym rankingu wewnętrznym.
Czyli to już wszystkie, a nie,
Nie,
Jeszcze się
jeszcze RMF.
jeszcze tak.
zdecydowałem. Dzień dobry, Maciej Sztykiel, Radio RMF, kłaniam się. Ja chciałem zapytać natomiast o samo raportowanie tych wyników do wiadomości publicznej, tych na bieżąco, cząstkowych. Jakoś przy tych wyborach parlamentarnych było to bardziej przystępne, można było łatwo sprawdzić te wyniki. Tu no, nawet internauci się skarżą, że to chyba specjalnie tak jest, żeby trudniej było do nich dotrzeć. No ja się z tym nie zgadzam, ale chodzi mi o to, czy tak powinno być, czy bo na przykład w Warszawie nie ma żadnych cząstkowych danych ogólnych, oczywiście w poszczególnych komisjach można tam się dogrzebać, no ale ileś procent już spłynęło, a dalej nie widzimy tych danych, więc czy to tak powinno wyglądać, czy państwo na ten temat mają jakieś przemyślenia? Dziękuję.
Dobrze.
<clears throat> To jest zupełnie inny rodzaj wyborów. Nie można porównać wyborów do Sejmu z wyborami samorządowymi. Wtedy jakby w skali kraju te wyniki, no też nie bez przyczyny wtedy ogłasza wyniki Państwowa Komisja Wyborcza. Natomiast tutaj te wyniki są cząstkowe dla każdego okręgu, oddzielnie najpierw obwodu, tak, okręgu i tak dalej. My zamieszczamy wszystko, co do nas wpływa. Czyli wszystkie protokoły obwodowych komisji w momencie, kiedy są wprowadzone do systemu, są pokazywane od razu na wizualizacji, Państwo możecie do nich dotrzeć. To samo będzie dotyczyło protokołów terytorialnych komisji. W momencie, kiedy one zostaną sporządzone, zostaną wprowadzone, będziecie to widzieć. Natomiast nie zliczamy, jakby tak, nie ma tego zliczenia, o czym pan mówił, takiego cząstkowego. Można sobie to łatwo policzyć, bo to wszystko jest, wszystkie te dane są, ale mówię tu, no jakby to jest inna specyfika wyborów, tak? Tu to wynika z tego, że to są tysiące, że tak powiem, tak, jakichś tam ważnych informacji gdzieś tam dla kogoś, ale wszystko, co do nas wpływa, znajduje się na stronie.
Znaczy, jest też zupełnie inny sposób obliczania mandatów. Ja może jeszcze raz przypomnę, że do sejmików mamy przeszło 5 tysięcy kandydatów na 552 mandaty w 85 okręgach wyborczych. Także to jest zupełnie inny sposób obliczania już później osoba, która ewentualnie została wybrana. Więc i to a rady powiatów czy rady gmin jeszcze jest bardziej, no można powiedzieć, zagmatwane, bo na przykład w radach Rady Gmin w gminach do 20 tysięcy mieszkańców mamy prawie 33 tysiące okręgów jednomandatowych i blisko 88 tysięcy kandydatów, więc to jest inny sposób liczenia.
Jeszcze tylko dodam, że gdybyśmy w ten sposób zamieszczali, jak pan mówił, to naprawdę wprowadzałoby to bardzo w błąd. Bo jak otrzymujemy na przykład z małych obwodów czy z odrębnych obwodów, tak te pierwsze wyniki i na przykład do sejmiku, nie wiem, wybrany, znaczy jakiś tam mały komitet, który w danym akurat miejscowości gdzieś tam wystawiał swoich kandydatów i nagle mamy informację, że on ma 20% w skali województwa. No bo tylko tyle wyników wpłynęło, tak? No to kompletnie by, że tak powiem, przewróciło w głowach, że tak powiem. To musielibyśmy wtedy tłumaczyć, skąd w ogóle coś takiego, tak? No to dlatego, no mówię, to jest zupełnie inna specyfika wyborów i natomiast wszystko, co mamy, znajduje się na stronie.
Czyli to było ostatnie pytanie. Tak? Tak. Szanowni Państwo, na stronie internetowej Państwowej Komisji Wyborczej oraz w mediach społecznościowych, na naszych mediach społecznościowych, w oficjalnych kanałach znajdują się takie dwa specjalne komunikaty, jak przeliczane są głosy na mandaty. Tam możemy w bardzo prosty sposób zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Na tę chwilę bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy Państwu.